Dobry wieczór Państwu. Jak Państwo zapewne się domyślili, był to głos, autentyczny głos marszałka Józefa Piłsudskiego, nagrany w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w warszawskiej rozgłośni radiowej. Nie było to oczywiście żadne ważne przemówienie państwowe, ale raczej zadziwienie marszałka nowościami techniki, jakim było wówczas radio. Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że tym akcentem takim historycznym wprowadziliśmy Państwa w nastrój tych listopadowych dni. Dzisiaj akurat jest Wigilia jedenastego listopada, naszego święta niepodległości. Natomiast okoliczność też jest ważna, bo właśnie dziewięćdziesiąt pięć lat temu, dziesiątego listopada, marszałek Józef Piłsudski wrócił z więzienia w Magdeburgu i rozpoczął budowę nowego państwa. Szczególnie gorąco witam na naszym koncercie głównego organizatora i patrona honorowego naszych uroczystości niepodległościowych w Elblągu, pana prezydenta Elbląga Jerzego Wilka. Witam serdecznie również wiceprezydenta Elbląga, pana Marka Pruszaka. Serdecznie witam wszystkich radnych Rady Miejskiej w Elblągu oraz Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Szczególnie gorąco witam przedstawicieli różnych stowarzyszeń kombatanckich, dla których ten koncert także jest dedykowany. Proszę Państwa, tytuł naszego koncertu Dałeś mi, Panie, zbroję to cytat z utworu Jacka Kaczmarskiego pod tytułem Zbroja. Utwór co prawda pochodzi z połowy lat osiemdziesiątych i wydawałoby się, że nie ma nic wspólnego z naszym, z naszym świętem, ale przesłanie, które płynie z tego utworu, myślę, że jest uniwersalne i ważne. Zbroja, tak nam się wydaje, to można powiedzieć kwintesencja naszej historii. Bo zbroja to z jednej strony zwycięskie bitwy, ale i przegrane powstanie, ale również bierny opór, trwanie, walka o polskość, literatura polska okresu zaborów, budowanie, jakbyśmy dziś powiedzieli, społeczeństwa obywatelskiego albo alternatywnego państwa. A z takimi kwestiami mieliśmy do czynienia w czasach zarówno powstania styczniowego, drugiej wojny światowej, jak i okresu P R L u, kiedy tworzyła się opozycja demokratyczna. Przygotowaliśmy dla Państwa zestaw utworów, które właśnie te różne przełomowe i ważne fragmenty naszej historii przedstawiają i obrazują. Zapraszam Państwa na koncert Dałeś mi, Panie, zbroję.
Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wolności był. W tęczy Franków orzeł biały, patrząc lot swój w niebo wzbił. Słońcem lipca podniecany, woła nas z górnych stron. Powstań Polsko, skróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj. Takim hasłem z niej podniety, trąbo nasza wrogom grzmi, trąbo nasza wrogom grzmi.
Na koń! Woła kozak siły, karcić bunty polskich los. Bez pałkanów są ich niwy, wszystko zmiczy jeden los. Stój za wałkan miecz nastanie, karwasz naszy płonę łuk. Wrogów na tych nie zostanie, na tej ziemi chyba trup.
Droga Polsko, dzieci twoje, dziś szczęśliwych doszło chwil. Od tych sławnych, gdy ich boje wieńczył Kreml i Tyb i Nil. Lat dwadzieścia nasze męże los po obcych ziemiach siał. Dziś, o matko, kto poleże, na twym łonie będzie spał.
Stań, Kościuszko, ukończ serca, co litością mamić śmią. Znał tę litość morderca, który Pragę zalał krwią. Niechaj krew ta krwią dziś płaci, niech nie zrosi mroku gość. Laur mieczyskich naszych braci, bój boi będzie rość. My przynajmniej coście legli, w obcych krajach za kraj swój. Bracia nasi z grobu biegli, błogosławcie bratni bój. Lub zwyciężę, lub gotowi, trupów naszych damy znieść. By krok dziś otrzymowi, coś ty światu pęta nieść.
Grzmi się bębny, ryćcie działa, dalej dzieci w gęsty szyk. Wiedzie hufce wolność chwała, triumf błyska w ostrzu pik. Leć nasz orle w górnym pędzie, sławy światu Polsce służ. Kto przeżyje wolny Będzie, kto umiera wolny już.
Noż, Polaku bój zacięty, ulec musi dumny car. Pokaż jemu pierścień święty, nieugiętych Polek dar. Niech to godność ludów drogich, wrogom naszym ruszy grób. Niech związane w bojach srogich, nas wolnością świadczy ślub. Hej, kto Polak na bagnety żyj, swobodą Polską żyj. Takim hasłem brzmi podniety trąbo, nasza wrogom grzmi. Trąbo, nasza wrogom grzmi. Trąbo, nasza wrogom grzmi.